Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Głową w kierunku bramki. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Ładna akcja. Powstrzymani. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Brawo, ładnie podał. Powstrzymani. Celnie, dobrze. Groźnie, ale zdążyli na czas. Pewne zwycięstwo dwa do zera. Dobry mecz, świetny wynik, doskonała gra w defensywie i zachowane czyste konto.
Mecz ułożył się dokładnie tak, jak mówił trener przed spotkaniem.
Cóż za niesamowity mecz. Myślę, że na długo zapadnie nam w pamięć, ale trzeba się żegnać. Szkoda. Do zobaczenia, mówi Dariusz Szpakowski.
Can you remember ever having any fun? 'Cause when it's all said and done, I always believed we were.